Kontrola trzeźwości, no ale pani uciekła, więc policjanci machnęli ręką.
13-latek wiózł pijanego ojca do sklepu po alkohol.
Pijany policjant po służbie zderzył się z dwoma samochodami.
Ukradł rower, żeby ukraść Audi, ale go capnęli, więc tydzień później ukradł zabytkowe Porsche.
Będą też filmy od was.
Stereotypowa seria z bawarską marką, czy bus cofający we mgle.
Audi po ścieżce rowerowej.
A będzie tego jeszcze zdecydowanie więcej na początek. Prośba do was, łapka w górę, bo wtedy nasze filmy fruną daleko i będzie się dzisiaj działo. A tematy mamy Iwona Tokarska i przechodzimy do filmu, który jest zatytułowany
Kacper Śnigórski!
Jebany kurwa debil.
Po tym legendarnym zwrocie już nasz widz, który wysłał do nas to nagranie, napisał dużo łagodniej. Przesyłam film odnośnie człowieka, który najwidoczniej nie potrafi jeździć.
Sytuacja się zadziała na skrzyżowaniu przed Dobromierzem w województwie dolnośląskim. Chciałbym, abyście to pokazali w swoim materiale i aby ludzie byli ostrożni na drodze. Dziwnie jechał wcześniej, raz się trzymał środka drogi, a raz prawej linii, ale to, co ten kierowca tej zielonej Skodziny zrobił ostatecznie, no to ja bym zawału dostała chyba za kółkiem.
Jeden i drugi mogli dostać.
Jedziemy sobie dalej na DK94 i tu mamy nagranie wieczorne albo już nocne, trudno powiedzieć, bo zaczęła się jesień. W każdym razie kierowca...
6:38. Napisane.
Jedziemy sobie dalej na DK94 w okolice Strzelec Opolskich i tu na drodze pojawił się kierowca drogiego, dużego samochodu. Obstawiamy, że to jest Range Rover albo Defender.
Nie, Land Rover. Land Rover Defender.
Land Rover jednak.
Tak.
No dobra, któryś rower jest to.
Zdecydowanie. I to taki bardzo drogi rower, porządne auto zdecydowanie, ale nieporządny kierowca, któremu za bardzo się śpieszyło. No, fura tam prawie z bańkę kosztuje. Natomiast
A mógł ją stracić albo sobie poobijać, bo tak się wbił przed ten samochód ciężarowy, bo słyszymy, że jak tam klakson został naciśnięty, to tak solidnie.
tak, poszedł na grubo. Ale oczywiście użył magicznego triku, czyli światła awaryjne jako przeproszenie.
I'm sorry.
No i myślał, że zamknie tym temat. Kierowca samochodu ciężarowego był na tyle zły, że wysłał do nas to nagranie.
Dzięki bardzo.
A jak wy chcecie też wysłać, to tu proszę tak to zrobić. Można. Teraz nagranie, na którym widzimy obrażoną Teslę, a nawet nie Teslę, tylko kierowcę Tesli obrażonego, oburzonego, ale nie wiemy czym, bo to nagranie wysłał do nas Jacek i jak dodał w opisie, wyhamowanie dwukrotne bez przyczyny oraz wyprzedzanie w niedozwolonym miejscu. Tesla, krótko mówiąc, wyprzedziła i wyhamowała.
A to wszystko miało miejsce na drodze numer 10 między Toruniem a Bydgoszczą. I my teraz przechodzimy do BMW, gdzie też mamy podobne dziwne zachowanie, kiedy to kierowca BMW nagle wyhamowuje naszego widza.
Dokładnie, bo teraz w ogóle wchodzimy w serię związaną z tą bawarską motoryzacją. To nie jest tak, że to, wiecie, chcemy powielać te stereotypy, ale cztery takie filmy wam zaprezentujemy. Wysyłam nagranie przedstawiające próbę no, zrobienia mi bardzo dużej krzywdy.
Krzywdy.
Gdyby nie kierowca lawety ogarnięty, to byłby dramat.
Ja pierdolę.
A to kolejny bohater z BMW, który nie wytrzymał ciśnienia i wyprzedzał na podwójnej ciągłej, omijał wysepkę, bo bardzo chciał wyprzedzić zielonego busa pasażerskiego.
No i nie wiem, o co chodzi z tym odcinkiem, ale mamy kolejne nagranie z BMW. Tym razem to jest droga krajowa numer 74, obwodnica Wielunia, obok Bełchatowa. No i pan w BMW postanowił włączyć się do ruchu, ale w takim stereotypowym stylu jak dla tej marki samochodów. No i ostatecznie klakson mocno został użyty. I co ciekawe, to nie ostatnie nagranie, które od was otrzymaliśmy, związane właśnie z tą marką samochodów.
Tak, bo tutaj mamy teraz gagatka, jak ja to lubię sobie powiedzieć. BMW w akcji w Baranowie, okolice Poznania, 7:45. Kierowca zaczął wyprzedzać na przejściu dla pieszych, a co?
No tak, poleciał jednego, drugiego, trzeciego. Śpieszyło mu się też bardzo. Zmieniamy markę samochodu. Tym razem będzie to Audi. I w tej sytuacji tradycyjnie mamy wahadło, remont drogi i chyba ten kierujący albo kierująca Audi wjechała na czerwonym świetle. Jak już z naprzeciwka jechała cała kolumna, to pyk na ścieżkę rowerową.
Jestem kierowcą zawodowym i codziennie mam tę przyjemność oglądać ludzi, którzy prawo jazdy to chyba wygrali w chipsach, tak napisał nasz widz. Lubię oglądać wasz program Piraci Drogowi, pozdrowionka dla was.
Pozdrawiamy cię też. To były Chylice, Kolonia niedaleko Żyrardowa.
Kolejne nagranie otrzymaliśmy od Tomka. Konkretnie jest to MOP Gruczno koło Bydgoszczy i widzimy na tym nagraniu, że jakaś pani po prostu przejechała zjazd i uwaga, w tak kiepskich warunkach postanowiła, że trochę sobie wycofa i zdąży jeszcze skręcić w prawą stronę.
Tak, ale w ogóle mamy serię teraz nagrań związanych z tym, że na drogach szybkiego ruchu w fatalnych warunkach atmosferycznych ktoś robi dziwne rzeczy. Teraz droga S5 w Świeciu, busik we mgle sobie cofa na SC. No i faktycznie przerażające nagranie, gdyby doszło tam do zderzenia, to byłaby tragedia. Tak samo mogłoby dojść do tragedii na A4 w stronę Zgorzelca przed zjazdem na Jawor, Prochowice, Kostomłoty. Z lewej strony na drodze coś stoi porozwalane, w ogóle trudno rozpoznać, co to takiego może być. No też szalone nagranie i bardzo niebezpieczne zdarzenie na drodze szybkiego ruchu.
Podobno to była przyczepa.
No tak, taka przyczepa jeszcze jakaś porozwalana.
Dalej przemierzamy polskie drogi i trafiamy na kierowcę, który chyba chciał się z drugim samochodem poprzytulać. To znaczy pan wybrał pas do jazdy prosto, a nagle sobie przypomniał, że musi skręcić w lewo. No i tam doszło do kontaktu, chociaż myślę, że nic złego się nie wydarzyło, po prostu się poprzytulali.
No tak, delikatnie się przytulili. Na szczęście na kolejnym nagraniu z drogi krajowej numer 46, to pomiędzy miejscowościami Pakosławice a Sidzina, nie doszło do żadnego pocałunku samochodów, bo inaczej mielibyśmy tragedię, ale no niestety często się zdarza to na polskich drogach, że ktoś wyprzedza zbyt ostro i tutaj na szczęście Łukasz, który to nagrywał, przytomnie zjechał na pas awaryjny.
Wielkimi krokami zbliżamy się do pięknego rezultatu, to znaczy do 100 tysięcy subskrypcji i z naszych statystyk wynika, że co druga osoba, która ogląda program Piraci Drogowi Studio, jeszcze nas nie subuje, więc to jest wasz czas, żebyście to nadrobili.
Tak, pauza. Kliknięte, super sprawa. No i bardzo się cieszymy, bo wtedy docieramy dalej z naszymi filmami, algorytmy nas pchają, a na 100 tysięcy subów będzie do tego wszystkiego kapitalny live z nagrodami. Natomiast teraz przechodzimy do tych najciekawszych historii zakończonego tygodnia, a i się tam działo. I przechodzimy do mojego ukochanego tematu, który ma prawie 2,5 miliona wyświetleń na TikToku. Citroen Berlingo, tylko trudno nazwać to w ogóle samochodem. To jest absolutny hit, jak ja zobaczyłem te zdjęcia. I słuchaj teraz tego. Gotowa?
Poczekaj, bo ja chciałabym powiedzieć, że to jest szrot, ale boję się, że znowu oberwę.
Nie no, to jest szrot. Jakby to się chyba nie będziemy z tym kłócić. Pęknięta szyba czołowa od innego modelu pojazdu, zamocowana za pomocą pianki montażowej. Zbite reflektory i lampy. Popękane wkłady lusterek zamontowane na taśmę klejącą. 4 różne opony, przerobiona instalacja elektryczna, brak mocowania akumulatora do nadwozia, zderzaki zamontowane na taśmę i 48-letni mieszkaniec Poznania ukarany mandatem w wysokości 3000 złotych.
Auć, to auto nie było tyle warte.
No... Na bank! Przecież to auto to stówy nie jest warte.
Piotrek napisał, stał u mnie na osiedlu na parkingu, na żywo prezentował się jeszcze lepiej.
Wiesz co, mi się wydaje, że to jest w ogóle auto jakiegoś majstra, bo tam jeszcze przewoził takie rzeczy. W ogóle te buty na desce rozdzielczej są więcej warte niż ten samochód. Na TikToku są komentarze złoto. Przegląd ważny? Ważny, więc w czym problem? No w niczym.
<laughs>
Wiadomo, mandat większy niż koszt auta. To ma ponad 26 tysięcy serduszek ten komentarz, ale jeszcze jeden jest mój ulubiony. NX dodał komentarz. Rok temu w Poznaniu podczas jazdy na PGA dopiero teraz go zatrzymali. Czyli w skrócie on zrobił zdjęcie tego samochodu rok wcześniej. Proszę. No.
To faktycznie ten samochód?
Tak, to ten samochód. I on sobie przez rok jeździł.
To co, on odpalał go tylko od święta?
No chyba tak. Patrzył, czy policja jest i leciał.
Napisał jeszcze dojne krowy pani Spórek 3416.
Tecnologia! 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 Tecnologia!
Co robią szesnastolatkowie, jak chcą się dostać na wiejską potańcówkę?
Podjeżdżają kradzionym od dziadka ciągnikiem, mając 2 promile alkoholu w swoim organizmie i dodatkowo 16 lat. Tak to wyglądało w miejscowości Laliny, to Laliny, powiat garwoliński, jak dobrze zapamiętałem.
Jakiej? Ale ładna miejscowość.
Teraz wracając do tych młodych chłopaków, to wyglądało tak, że jedzie sobie traktor, brum, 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 a tutaj przyjeżdża policja i widzi, że ten traktor robi jakieś dziwne manewry. No to podjeżdżają, sprawdzają. I co się okazuje? W tym pojeździe jest dwóch szesnastolatków. Kierujący 2 promile alkoholu w swoim organizmie. Ale obok siedział jego kumpel, szesnastolatek, Też był pijany, policja nie informuje, ile tam miał, bo to nie jest tak istotne. No i wtedy się okazało, że oni jechali zrobić show na wiejskiej dyskotece, a buchnęli ciągnik swojemu dziadkowi, który o tym w ogóle nie miał zielonego pojęcia. I teraz przed sądem rodzinnym będą odpowiadać.
Ech, matko droga, co ta dzisiejsza młodzież wyprawia? Dawid napisał, po prostu zabrali Renatę na dyskotekę.
Tak.
Bo to było Renault, tak?
<laughs> Jakiś taki dziwny ten ciągnik był. Ale komentarze na TikToku są tradycyjne. Jak zawsze się pojawiają tego typu, czyli i w czym problem? 10 tysięcy serduszek, moje ulubione.
To się nazywa wiejski wjazd na party, napisał myśliwy. Ale ktoś tutaj bardzo dobrze zna polską dyskografię. Zawsze chciałem mieć takie coś właśnie po to by wozić ją.
No, zawsze tak było, albo w maluchu po 10 ludzi. Tak też pisze trzy kropeczki na TikToku. No i takie boomerskie wpisy, wiadomo, że będzie co wspominać, że w ogóle piękne czasy. I przywraca mi to wiarę w ludzi, napisała S.
Koło odpadło z Opla przed samym przejazdem kolejowym i w efekcie ten samochód utknął na przejeździe kolejowym, konkretnie na torach. A to wszystko wydarzyło się w Katowicach. No i świadkiem tego zdarzenia był policjant, który pomógł na szczęście zmartwionej kobiecie i podejrzewam, że ona jechała razem z synem, bo on tam plecaczek założył, może jechali nawet do szkoły, go podwoziła, a tu nagle odpada jej lewe przednie koło.
Jak przejdziemy do sekcji komentarzy, to padło takie pytanie, jakie ja sobie też zawsze zadaję. Dlaczego zawsze auta się psują, kiedy są na torach? I ja też się niesamowicie tym zastanawiam.
Ale zauważ na tym filmie, jak ona delikatnie zjeżdża tam i to koło odpada nie na torach samych, gdzie wiesz, dochodzi do jakichś drgań, tylko po prostu na tym zjeździe.
Mhm. No tak, tak, tak. Ale koniecznie dajcie znać w komentarzu. Może, nie wiem, wymieniała opony akurat, ktoś źle podokręcał.
No właśnie, słuchaj, tutaj są takie komentarze na YouTubie. Zimówki, ja bym wrócił tam, gdzie zakładali. To są skutki na przykład wymiany klocków hamulcowych czy innych ingerencji i niedokręcenie finalnie kół. To może faktycznie mieć rację, że tak powiem, w rzeczywistości, dlatego że my mamy teraz taki sezon, że zmieniamy opony na zimowe.
Na początku myślałem, że skandaliczne jest zachowanie kierowcy tego Audi i to się w komentarzach pojawia, ale się okazuje, że ten kierujący Audi to jest bohater.
Tak jest, bo to jest policjant po służbie, który po prostu sobie bezpiecznie musiał zaparkować, a potem wybiegł z samochodu i pomógł właśnie tej kobiecie.
Tak.
Udało się w ostatnim momencie, słuchaj, w idealnym momencie wypchnąć to auto, bo za chwilę odpaliły się światła, opuściły się rogatki i przejechał pociąg.
Mhm. Brawa dla policjanta, pisze Rollo.
Policjanci w radiowozie na drodze, na której było ograniczenie do 80 km na godzinę, pędzili 120 i nagrał ich nasz widz.
Tak, nagrał ich nasz widz. Jak przejdziemy do sekcji komentarzy, to też się na tym skupiacie, bo na Facebooku większość osób pisze tak. Drugi pirat dość, że jedzie 120, to jeszcze trzyma telefon w ręku. A Paweł napisał razem z nagrywającym do ukarania mandatem. Ani jednego, ani drugiego nie może być ukarany na podstawie licznika. Koniec tematu.
Duch napisał na YouTubie, ale zdajecie sobie sprawę z tego, że takie nagranie nie jest podstawą do ukarania?
Skandaliczne zachowanie przy wjeździe na autostradę A1. Policjanci kontrolowali trzeźwość wjeżdżających na autostradę kierowców. Jedna pani się nie zatrzymała do kontroli, więc co zrobili funkcjonariusze? Nie, nie gonili jej. Po prostu machnęli ręką i ona sobie pojechała.
I to w sumie najbardziej chyba podniosło ciśnienie naszemu widzowi, który czekał grzecznie w samochodzie ciężarowym, obserwował po prostu, ile to wszystko trwa. No i też wiedział, że za chwilę musi dmuchnąć w ten taki alkomat w ogóle, do którego się dmucha tak na świeczkę, prawda?
Na świeczkę tam. I już wynik.
I nagle zobaczył, że za samochodem ciężarowym po prostu jak gdyby nigdy nic, nie podchodząc do tego badania, przejeżdża kobieta. No więc jak już była jego kolej do dmuchania, to po prostu wprost zapytał tych policjantów, no dlaczego nie zareagowaliście?
Posłuchajcie zresztą sami.
Dlaczego wyście nie zatrzymali tamtego samochodu? Odjechał wam. Pani się sama nie zatrzymała, niektórzy ludzie to się w ogóle, że za kierownicę siedzi. No ale to... No ale to sorry, no to powinniście wciąż ją gonić, tak? Czy nie? Bo ja czegoś nie rozumiem. Dobra, bo nie mamy czasu.
I potem jeszcze policjantka dodała, nie będziemy za nią biegać, nie? No właśnie zastanawiamy się, czy...
A jakby była nietrzeźwa?
O, to. I dlaczego się nie zatrzymała do tej kontroli, to jest główne pytanie. I takie też pytania wysłaliśmy do rzecznika Komendy Powiatowej Policji w Kutnie. Otrzymaliśmy odpowiedź, którą teraz w całości przeczytam. W odpowiedzi na pana wiadomość informuję, iż komendant powiatowy Policji w Kutnie podjął decyzję o wszczęciu czynności wyjaśniających w tej sprawie. Obejmą one ocenę prawidłowości zachowania policjantów przedstawionego na tym właśnie nagraniu odnośnie działań Trzeźwa Autostrada. I też, co bardzo ważne, warto dodać, to byli młodzi stażem policjanci, co ich absolutnie w tej sprawie też nie usprawiedliwia.
Szutce napisał na YouTubie, przecież to jest jakiś cyrk. Co na to komenda główna? Ja też jak się nie zatrzymam, to mogę odjechać?
No i tych komentarzy jest tu dużo ostrych. Adam pisze tak. Nie mamy czasu, nie będziemy za nią biegać. Już nigdy nie zatrzymam się do kontroli po tym filmie. Mają przerąbane po tych słowach. To tutaj już mocno to ocenzurowałem.
Lukasa napisał na YouTubie, bo oni pomiar robią tylko trzeźwym. Nie mamy czasu, wyrabiamy dupo godziny do emerytury policyjnej. Ostro tutaj naprawdę mister Rachciach napisał.
No i tak, ale w ogóle to jest w większości komentarzy nie jesteśmy w stanie czytać.
Ja pierdolę, no parodia, kurwa.
Słuchajcie, to jest absolutny hit. Ukradł rower, żeby ukraść Audi, ale go capnęli policjanci, więc tydzień później co? Ukradł zabytkowe Porsche. I możecie mieć teraz takiego małego miszmasza w głowie, bo tydzień temu o tym mówiliśmy. Jak już masz kradziony rower, to czego ci brakuje do kompletu?
Oczywiście kradzionego Audi.
No i tak właśnie było w przypadku pewnego 19-latka z Opolszczyzny, bo tam się teraz przenosimy.
19-letni młodzieniec, który chyba szybko chce się dorobić, stwierdził, skoro już opuścił policyjny dołek, że podejmie próbę numer 2 wzbogacenia swojej osoby. Dlatego wybrał się do kolekcjonera samochodów i zobaczył przepiękne, zabytkowe Porsche, do którego wsiadł i po prostu odjechał. Więc policjanci dostali telefon właśnie od tego zaskoczonego właściciela. Wyznaczyli sobie taką potencjalną trasę, którą mógł ten młodzieniec jechać. Zobaczyli ten charakterystyczny samochód, zaczęli ścigać tego kolesia, a on w ogóle oczywiście zaczął przed nimi uciekać. Ostatecznie stracił panowanie nad autem, wylądował w rowie i jeszcze ze złości chciał to auto podpalić.
Tak, właśnie, ze złości albo z tego, że był już takim kompletnym dzbanem i nie wiem w ogóle, co on chciał osiągnąć tym podpaleniem. Może żeby były duże płomienie, żeby policja wiedziała, gdzie ma jechać. No po prostu geniusz zbrodni. Ja tylko się tak zastanawiam, czy to już jest wystarczająco dużo zarzutów, żeby on trafił do aresztu na 3 miesiące?
Grozi mu 10 lat.
Tak więc może trzymamy kciuki, może faktycznie teraz podejmą taką decyzję, ale z drugiej strony, jeżeli go wypuszczą, to o czym my będziemy gadać za tydzień? Panie kochany, traktorów to w regionie dużo mamy. Dawaj, idź za ciosem.
13-latek wiózł pijanego ojca do sklepu po alkohol, a cała sytuacja miała miejsce w Mikołajkach po 23. Ojciec, dobrze już wstawiony, poprosił swojego synka, żeby wsiedli do Volkswagena i podjechali do sklepu po mocniejszy trunek. I syn oczywiście to zrobił, bo podobała mu się jazda samochodem i kiedy byli już po zakupach, to zapytał jeszcze taty, czy może trochę pobujać się tym samochodem po okolicy. Mnie ta sytuacja, ta historia naprawdę bardzo zasmuca.
Nie, to nie jest ani tyćkę śmieszne. To jest po prostu tragiczna patologia, o której teraz musimy wam opowiedzieć. Policjanci po prostu zatrzymali do kontroli ten samochód. Nie wiem, czy zauważyli, że coś tam jest nie tak, że taki młodziak tam siedzi w tym samochodzie. Wtedy to wszystko się wyjaśniło. Okazało się, że ten 43-letni ojciec miał 1,8 promila alkoholu w swoim organizmie, ale też najprawdopodobniej usłyszy szalenie poważne zarzuty, bo tutaj jest mowa o bezpośrednim niebezpieczeństwie utraty życia albo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu poprzez udostępnienie i zezwolenie na kierowanie pojazdem właśnie temu nieletniemu, małoletniemu synowi. Pijany policjant po służbie doprowadził do kolizji z dwoma samochodami.
A do tej sytuacji doszło w Żninie po 19 na ulicy Dworcowej. Faktycznie 40-letni funkcjonariusz w prywatnym Audi nagle zjechał na przeciwległy pas i bokiem uderzył w dwa samochody, które jechały poprawnie. Na szczęście nikomu nic się nie stało, doszło do kolizji, ale potem na miejsce przyjechali policjanci i okazało się, że ten 40-letni funkcjonariusz z Wydziału Ruchu Drogowego był pod wpływem alkoholu.
To też jest ważny element. Tak, więc nasz wydawca postanowił zadzwonić do rzecznika prasowego tamtejszej policji, żeby zapytać, pod jakim wpływem alkoholu był.
Bo przypominamy, że do pół promila to jest jako wykroczenie, powyżej pół promila to jest przestępstwo. A pan rzecznik policji powiedział, że nie może powiedzieć, bo to jest śledztwo prokuratorskie.
Ale że doszło do przestępstwa.
Czyli że powyżej pół promila. Czyli w każdej innej sytuacji, w każdej innej komendzie, jeżeli się zajmuje czymś prokuratura, to nie ma problemu, żeby podać promile, wiek i całą resztę, ale w tym przypadku jednak było to surowo zakazane, stąd nie wiemy, ile tych promili było w organizmie. Dlaczego to jest ważne? No sami się domyślacie.
O całej sprawie poinformowała Pomorska.pl, dzięki której mamy też zdjęcia z tego zdarzenia, a komendant już zawiesił tego funkcjonariusza w czynnościach służbowych. Wszczęto także procedurę zmierzającą do wydalenia funkcjonariusza ze służby i oczywiście jeszcze ten pan odpowie za jazdę w stanie nietrzeźwości, oczywiście tym Audi. Pijany kierowca ciężarówki uszkodził inne samochody, z jego paki wysypały się opakowania jednorazowe, a ten sobie odjechał.
Tak, odjechał, bo miał 2 promile alkoholu konkretnie w swoim organizmie. On najpierw zjechał na ten mop, zahaczył o te wszystkie pojazdy.
Poczekaj, bo przenieśliśmy się pod Zieloną Górę, bo jesteśmy na mopie S3.
Tak, dokładnie. I on wjeżdża na ten mop, zahaczył o 3 pojazdy, 3 ciężarówki, konkretnie jednego busa, więc również rozwalił w swoim samochodzie ciężarowym całkiem tę plandekę. Myślę, że nie zauważył tego, bo tak był narąbany, albo wpadł na pomysł w swojej głowie, że pewnie nikt nie skuma, pojadę dalej. No i wrócił dalej na ekspresówkę, rozsypując te opakowania jednorazowe, bo takie rozwoził plastikowe.
Mężczyzna został zatrzymany przez policjantów z Sulechowa. Grozi mu do 3 lat więzienia, a w związku z tym, że stężenie alkoholu przekraczało 1,5 promila, to wdrożona zostanie też procedura, w której to sąd może orzec przepadek pojazdu.
Tak, a jak to nie jego fura, no to możliwe, że będzie musiał zapłacić dokładnie tyle, ile jest warty ten samochód ciężarowy, więc mam nadzieję, że zaboli.
26-latek w sportowym Audi myślał, że czmychnie policji i uniknie konsekwencji, ale krośnieńską flotę ostatnio zasiliła Toyota 300-konna.
Tak, bardzo porządna i co najważniejsze policjanci, którzy potrafili ogarnąć te konie mechaniczne, bo ten kierujący Audi no za bardzo nie ogarniał, bo ostatecznie go dogonili i bardzo dobrze, bo tak, on zaczął uciekać ze względu na to, że miał sądowy zakaz prowadzenia pojazdów. Ale jak już go capnęli i otworzyli bagażnik, co zresztą widzimy na zdjęciu, to znaleźli tam siekierę, maczetę, miotacze gazu, a także tablice rejestracyjne pochodzące z innego pojazdu. Także ja myślę, że ten jego pierwszy problem z zakazem prowadzenia pojazdów to się może jeszcze rozwinie, jak tam pogrzebią trochę funkcjonariusze.
No niezły komplecik, a do kolejnego pościgu doszło na trasie S8. I tutaj uwaga, tym razem w roli głównej BMW, konkretnie w miejscowości Kobyłka. Tym samochodem uciekało 5 Afgańczyków i 2 Mołdawianinów.
Mołdawian.
Mołdawian.
Historia wydarzyła się niedaleko granicy. Funkcjonariusze dali sygnał dźwiękowy, świetlny do tego, żeby kierujący BMW się zatrzymał, ale on rura, zaczął uciekać, wleciał ostatecznie w pole.
No i wtedy zaczęły się poszukiwania.
Tak jest, bo najpierw policjanci zatrzymali 4 obywateli Afganistanu, potem znaleźli piątego, który chował się w krzakach, a potem przy użyciu specjalnego drona i jeszcze psa tropiącego wytropili, uwaga, już na stacji PKP w Kobyłce dwóch obywateli Mołdawii w wieku 19 i 36 lat.
To w ilu oni się tam zapakowali do tej BMW-cy?
Niezła ekipa tam się zebrała.
Nie, tam widzę, że bagażnik otwarty, więc tam też po bagażnikach się musieli chować. No, ciekawe podejście do podróżowania.
I uwaga, tym mężczyznom grozi kara pozbawienia wolności od 6 do 8 lat.
Bardzo fajnie zachowali się młodzi policjanci, którzy wracali ze szkolenia, a co najważniejsze, byli czujni, bo najpierw jadąc drogą zauważyli, że kierowca przed nimi ma problem prawdopodobnie z układem hamulcowym. Włączają swoje sygnały świetlne, dźwiękowe, zatrzymują, a wtedy spod maski zaczyna wydobywać się dym, a trzeba działać.
A w środku tego samochodu jechała rodzina, z tego co relacjonują tutaj policjanci, tam w środku siedziała trójka dzieci, więc ci policjanci po prostu pomogli im wysiąść z tego pojazdu, do tego wyciągnęli gaśnicę, do tego jeszcze wszyscy się kierowcy włączyli i udało się ugasić ten płonący samochód. Cała rodzinka potem dzięki temu była bezpieczna, a uwaga, w tej akcji brali udział młodszy aspirant Monika Lampart, sierżant Michał Brodziński, starszy posterunkowy Adrian Marczuk oraz starszy posterunkowy Andrzej Krajewski. Brawo.
Tak się elegancko prezentują. Fajnie. Dankeschön, muchas gracias. Dziękujemy wam bardzo serdecznie za to, że byliście z nami przy kolejnym odcinku programu Piraci Drogowi Studio.
A gdzie kolejne autko?
A kolejne autko ma będzie. Ktoś załatwił, ty masz?
Nie.
Nie, ale ktoś ma jakieś nowe autko u nas tu w ekipie, więc będzie niedługo kolejne fajne autko, ale jak będzie 2000 łapek w górę, ha? Dogadani?
Do gadania. Ja poproszę o komentarze i o podbijanie. Dzięki bardzo za waszą uwagę i do zobaczenia następnym razem.
Cześć, jak czapka.